Ty zobacz, jakby widać, ale mnie nie widać. <laughs>
Jezu. Dzieci odkrywają green screena. Co dzisiaj robimy? Będziemy strzelać do Polaków. Co ty na to?
Możemy na przykład pójść tego.
Rozegraj akcję. A?
Mhm.
Nie, może szybka akcja. <laughs>
Możemy tego to walka o przetrwanie pójść też na przykład.
Nie, bo to nudne jest. To jest fajne, żeby sobie postrzelać, ale wiesz, chodzi o deathmatch.
No to daj dwie smycze.
Dobra, okej. Jak to będzie ten na pałki, to ja biorę. A jak ten do strzelania do Polaków, to ty bierzesz.
Dobra, ja już mam dosyć tych pałek. Filip!
<laughs>
Tej brączki ten koleś robi.
No i jo, tylko właśnie mówię, nie wiem, czy na beczki czekać, aż spadną, czy się wpieprzać pierwszy. Tutaj trzeba mieć taktykę, albo generalnie nie wiem.
Omg. 10 players. Pierwszy level.
Czy to jest jakiś Niemiec?
Nie wiem, słuchawki mam gdzieś tam, ale wydawało mi...
Has najpierw czytaj, a potem mów.
<laughs> Polaczek.
Aha, Polaczki! O, rabusio.
Uuu, Robusio.
Pokorek!
Ło.
Minimum 10 players.
On mówi 10 players? To mi się zdaje.
To jest taki polski English.
To jest Ponglish. <laughs> Piękne shadery. Czekaj, gotowy do gry. Dobra, ja jestem gotowy. I czy to będzie to na pałki? Dosłownie, dosłownie, dosłownie.
To jedna, o, ty masz bliziutko.
Oj, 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 jestem blisko, ale jest jeden problemik. Właśnie to jest ten jeden problem. Jaka dewastacja analna!
Ojej.
Ja pierdolę, ale te beczki spadają jak pojeby. Dobra. <laughs> Dobra, dobra, dzieci, dobranoc. Jak oni się tłuką wszyscy? Czekaj, może mi się uda...
Idź i zrobimy tak jak wcześniej, idź po monstera i ten.
Zamknij mordę, Polaczku, Jezu! O, fuck.
Nie spierdziel się. Patrz, to jest Filipek.
Czekaj, ile ich tu idzie?
O kurde, wyleciałem na drugą stronę.
Jak horda zombie jakaś.
<laughs> Wszyscy się połami napierdzielają.
Ja pierdzielę. No nie, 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 czekaj, czekaj, Filipku, skacz. Tak!
Oho.
No ty kurwo, Polaku! Rabusio mnie zabił!
O nie, to był tylko...
Rabusio, ten Polaczek mnie zabił. Idziemy dalej. Skradanka dalej trwa. Ja pierdzielę. No już, już, już! Moja koncentracja się wysypuje. Dobrze, że nie orientacja. <laughs>
No zamiast tego bym nie była pewna.
Serio? Musiałeś stamtąd wyjechać.
O nie! O nie, Polaku! Biedaku! O Jezu! Kurde. Nie, no proszę cię, proszę cię, nie, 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 proszę cię, kurwa!
A, brawo, brawo, brawo.
O Boże, prawie się spuściłem normalnie. Czekaj.
Po co mi to mówisz, jak ja...
Wiesz, to było bez sensu trochę. Idź tamtędy.
Nie wiedziałem, że tam jest. Nie wiedziałem, że tam jest. <laughs> Jak się tłuką. O, dobra. Czekaj. I raz. <laughs> O kurde.
Bij, bij leżącego, bij.
Szybko.
Teraz ten ci za chwilę traka.
O! Co to było? Widziałeś, jakiego boosta dostałem? Czekaj, oni tu coś kombinują.
Moim zdaniem do góry było się próbują się dostać, bo to jest bez sensu.
A to rabusia tam siedzi pedał głupi?
No chyba tak.
Chyba tak.
Tylko ma więcej, to na pewno tam siedzi.
Uuu, damn Yoshi! Ale żeś to zrobił, kurwiu. Gruby.
O, brawo, brawo.
Juhuhuhu.
Pałuj babę.
No ty szmato! To było niesprawiedliwe, <laughs> bo ona z rozbiegu poleciała. Szkalujcie skurwysyna. Kurwysyny. O Jezu.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away.
Nie no. Uuu!
O!
Jezu!
Pokory!
<laughs> Pokorek! On usłyszał chyba te wszystkie niemiłe słowa.
Dalej ten Polaczek co się odzywa. Sorry, za mnie telefon wibruje.
No nie, nie, okej. A i tak 14 fragów pałką najebałem. To jest coś. Nikogo bronią. Kończysz czwarty.
Szkoda, że nie trzeci.
No. O.
JP plus 8.
JP, JP, propaganda.
HWDP, JP.
HWDP, JP na 100%. No, dobra, będziemy strzelać. Będziesz strzelać.
Съебенных.
Dobra. Co my tutaj mamy? Na czym to cholera polega? Strzelaj, do przodu, do przodu!
A!
Kryj się za nimi wszystkimi. Dobrze, kotek, napierdzielaj. Napierdzielaj.
Ej, przegrywamy.
Jakie szkalowanie tu jest. Ja pierdzielę. Ratatatatata. Dobrze, dobrze. Dobrze. Napierdzielaj.
Uuu, ale to fajne.
<laughs> Ciekawe, ile to fragów jest w ogóle.
One eternity later. 2,000 years later.
A i to tak tego. O, dobra. Ile nam wleci wszystkiego? Chwila prawdy. Coś czuję, że mało. Serio?
Za tyle roboty?
O Boże. Boże, o Boże. O, idziemy stąd, chodź, idziemy stąd.
Nie.
Chodź, wstań, idziemy.
Ja aż zapnę.
Idziemy stąd po prostu.
Będzie i...
Wychodzimy.
No i jeszcze przedostatnia byłam.
Chodź, ile? Ile zabójstw?
29 do 72.
Chodź, idzie, jestem zniesmaczony.